Siemaneczko widzowie, z tej strony Zack, to kolejny odcineczek z Backpack Battles. Mm, dzisiaj mam nadzieję, że będzie dość y, szybki odcinek, bo... Y, bo co? Bo nie mam ogólnie zbyt dużo czasu, więc miałbym nadzieję właśnie na jakiś szybki odcinek. Czy tak będzie? Wątpię. Mm. Znając życie, tak nie, nie będzie. Kamień i flame mogę kupić póki co. To jest już lepsze. I to też jest lepsze. Flame'a bym sprzedał i kupił to. Dobra, lecimy tak. Te dwa regena myślę, że pozwolą mi to wygrać. Z naszymi brońmi, te, brońmi też powinienem dać radę. Mm, już będzie miał odrobinę więcej życia. No w sumie nie taką większą odrobinę. Mm. Nagrywa się i dźwięk, i audio, i wygraliśmy. Bardzo super. Sorry, widzowie za siorbanie, ale sobie herbatkę mm, wziąłem i zrobiłem. Dobra, tu zrobimy tak. No, to pójdzie tak. No to bym zrobił... Ale zrobiłbym to tak, żeby... No, tu sobie to przyspieszę. Tu kupię świnię, pocket sandzik za jeden. Oczywiście, że tak. Banan znowu za dwa. Kurde. No wezmę, no szkoda nie brać. Hmm. Hmm. No i trzeba wrzucić świnię. Bo to jest generacja pieniędzy. Mm. Lepiej teraz przegrać parę tur, niż potem żadnej nie wygrać. Dokładnie. Było blisko, ale nie mogłem powiedzieć, bo miałem herbatę w buzi. Mm. Patelnia. Ja bym zrobił patelnię. Kolejnego bruma już nie zrobię. Hmm, kolejny funny pack. O Jezu. No kupiłbym go, więc bym wywalił flame'a. To bym zrobił tak. To by poszło tak. No i co? No i wywalam ciebie w takim razie. Mhm. O, jestem to w stanie zrobić tak. I tutaj jeszcze dołożyć to. Mhm. Póki co cię zostawię. Ja tak to nic więcej nie kupię, nic więcej nie zmieszczę. A... Ani, no, a będzie git. Dobra, nieważne. Mm. Jezu, taką dobrą herbatę sobie zrobiłem, o Jezu. Jak ktoś nadal pamięta, jak gadałem, to przegramy. Jak gadałem o mm, tym, że mam za mało słodki cukier, to nadal to jest. No kurde, posłodziłem trzy łyżeczki cukru. I zazwyczaj słodzę dwie. Więc no bym powiedział, że to jest dość spora różnica. I steel to jest tak mało słodkie, że no ja nie wiem.
Że no ja nie wiem. To mogę zrobić tak i będzie o jeden flame więcej. Mm, dajmy se. Kurde, sloty, sloty mi dajcie. Corrupted Crystal, a ja nie nakładam debuffów. O, no nie. Mm. Na świnie mnie nie będzie stać, kurde. <clears throat> To mogę zrobić tak. Tu będzie jeszcze jeden flame. To mogę zrobić nawet tak, tak. Tu będzie ten flame. To mogę dorzucić czosnek. Mm. O, będzie git. No. Powiedzmy, że zacnie. To by się dało zrobić inaczej, no. Chociaż nie, bo jeszcze jednego slota bym potrzebował. To nie, to by się tak nie dało. Z tym typem raczej wygramy. Chociaż ma dużo bananów, ale no raczej z nim wygramy. Tu mu blinda nakładamy, więc widzicie, jego celność jest już słaba. Chociaż ma duży regen z tych bananów. Ale to może to nie być takie łatwe. Coś dużo tego blinda to się nie nakłada. O, dobra. A, jeszcze mu rage wszedł. No nie, zapomniałem o tym. Hmm. Hmm. To do wywalenia jesteś. Sloty. No git, ale niekoniecznie te chciałem. Przyspieszę bardziej. Nie no, niepotrzebny mi ten banan na takim przyspieszeniu. Hmm. Mogę zrobić tak. Ty będziesz na potrójnym funny packu, bo... Moment, nie jesteś na potrójnym. Teraz będziesz na potrójnym funny packu. Więc to jest najlepsze, co mogę zrobić, jeśli chodzi o damage. Póki co. To mogę jeszcze dorzucić, żeby jeszcze bardziej zwiększyć ten damage. Hmm. Kolejna świnia. Ja bym powiedział, że git. Um. Jest Feniks. Feniks zawsze jest spoko. Kolejny Goobert. No i ten banan. Ale sloty. Dobra, są sloty. Powiedzmy, że jest w miarę znośnie. No nie, no nie powiedzmy, jest dość średnio, bym powiedział. Mm. trzy i osiem damage na sekundę, dość mało. Dość bardzo mało. Mm. On się cały czas spajki generuje, więc no plus daje mi truciznę, więc nie, to nie ma szans na wygraną. Zero, nul. Jeszcze potem miał. No właśnie, kurde. Prezencik, o Jezu.
No nie będę się teraz bawił w prezencik. Abym chciał się pobawić w prezencik. Abym... Nie mam golda. dziewięć. Sprzedam banana. To jest jakby moja jedyna szansa na jakikolwiek mm, powrót do gry, więc yy, oczywiście, że biorę to. Oczywiście, że to biorę. No świnia też musi być, no. Bądź co bądź. Się przydaje. W następnej turze. Znaczy to będzie takie dobre. Mm, no raczej nie. Raczej to nie będzie takie dobre, bo mi ja hita nie generuje. Ja zapomniałem, że przecież ja hita nie generuję. Ale wygrałem. Póki co, więc bardzo dobrze. Kupię. Ale to jest zła decyzja, sloty. Bardzo dobrze, że są. Bardzo dobrze, że są. Ale no dużo z tym nie zrobię. Bym musiał jakoś tego Gooberta tak. Tak, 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 co? Mm. Może ciebie przesunę tutaj. Ty będziesz odpalał tak. Mm. I coś tu na dół bym dał. Tylko póki co nie mam co i jak. Mm. Dobra, lecimy z tym. Hmm. To będzie naprawdę... O Jezu, ja tego nie wygram. Jeszcze jedno będę musiał grać. To jest tak słaby początek. A taka O P postać. Ach. Ona użyła mu jedną trutę, tak jest. To nam zmieni całą rozgrywkę o trzysta sześćdziesiąt stopni. No i udało się subklasę chociaż odblokować. Mm. A pójdę sobie na Crusadera. Pójdę sobie na Crusadera, bo się wydaje O P. Kupię tego Kuberta. To wezmę, tylko na razie tutaj potrzebuję slotów. Są jeszcze na promocji, no i elegancko. Damy na razie prezent. Um, są kolejne sloty. No i oczywiście, że je biorę.
Trzeba to dać na pewno. No i Flame'a sobie dorzucę. A ten, on jest holy, ten item, znaczy ten armor, jak on się nazywał? B, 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 R, R. To jest ten. Mm. Fire item are also holy. Star Battery siedemdziesiąt jeden za każdy holy item. Używa jednego, żeby skillować na za dwadzieścia pięć i z zabrać dwa debuffy. To jest dobre. Ale czy to będę chciał robić? Nie jestem przekonany. Yy, sprzedam. Tak. To bym przesunął o jeden. To bym tu zmieścił chyba więcej tych, czy nie? Tak. Hmm. Miał więcej. O Jezu, podwójny top. Ale on cały czas nie ma staminy, bo łopata mu to zużyła. Bardzo dobrze. Jest to dwanaście regena. A teraz ser jeszcze mi jest potrzebny. Serii to będzie naprawdę nieźle. Ym, sloty bardzo dobrze się trafiły. Ym, tu bym zrobił podmiankę na coś takiego. Ten w ogóle przeniósł, o, żeby tu więcej flame'a zmieścić. Tu sobie mogę wrzucić właśnie to. Tylko że to teraz się nie odpala na tym, ale mogę to przenieść tak. Tu dorzucić to. I tu będzie Goobert na tym, tylko to trzeba tak zamienić miejscem. To się odpala co yy, trzy sekundy. Więc to też można gdzieś dać. Mm, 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 mm. Na przykład tak to mogę dać i tu dać Gooberta. Strong Healing Potion. To się z tym łączy. To w tym jest ten wampirik, ale mi ten wampirik nie jest potrzebny. Jeden fire. Yy, to przeniosę i to bym może dał tak. Mhm. Roluję. Jedno bym to wziął. Jak ktoś będzie generował spajki, to to się przyda. Yy, P, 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 P.
Za cztery. No to już teraz to mogę kupić. Bruma też mogę sprzedać. Stamina sak, no i super. No, ten... Kurde, no ten prezent taki... No nie wiem. Dało mi tego, nie wiem. O, nie wiem, czy ten regen się tak weźmie i wystakuje, żebym to przeżył. No teraz ten item na zdejmowanie spajków bytu. O Jezu, jak dużo dał. Ja się już zreinkarnowałem, prawda? Ta. Hmm. Hmm, Lampadina, super. Na sel, na sel. Pyk, pyk. Pyk. Sell, sell. Sloty, sloty. Jest ten. Funny pack. No i super. Więc to mogę to zrobić inaczej. Mm, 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 mm. To musiał być wtedy tutaj tak, tylko że to nie będzie wtedy przy Gubercie. To by musiał być tak i tak. No nic lepszego nie wykombinuję. Że się żadne chili nie trafiło. Póki co. To jest całkiem git. To powiedzmy, że też jest całkiem git, jeśli chodzi o leczenie. Jezu, ale ty mi truty nakładasz tych... On aż trzy trucizny nakładał? On nie nakładał dwa? Ej, to mi się nie podoba. Ej, no to są jakieś żarty chyba. Kolejny Gubert, no nie. Yy. Potka powiedzmy, że jest ciekawa. Hmm. Oj, będzie słabo. Mm, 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 mm. Nie, to nie jest takie. O, jest papryczka. Robimy tak, zdecydowanie. Czyli Gubert, to niech się zrobi, niech się zrobi. Chyba jestem zmuszony sprzedać jedną świnię. Dobra. Lecimy z tym koksem, widzowie. Chyba. O Jezu, ale to, kurde, to mogę zrobić tak i to bym dał jeszcze Bluebersa, bo stamina mi nie jest potrzebna. Chociaż dobra, z tym wygrywamy. Ten to nie wiem w ogóle co poszedł. Hita sobie generujemy wreszcie, więc jest dobrze, więc jest dobrze, tak. O, ten był randomly gain.
Za każdego peta. Eee... Przy Chili Kubercie, bardzo dobrze, bardzo dobrze. To mi nie jest potrzebne, to bym sprzedał. Eee, naprawdę różnica pomiędzy tym i tym to jest jeden ten? Wow. Eee... Tak, wiem, że nic nie kupiłem. No co no, dwa bank, wszystko albo nic, widzowie. O, cieka ciekawa pota. Dobra, hita mamy sporo. To generuje mi hita. To mi... A nie, to już mi nie generuje hita, ale to będzie dawać empowera i w ogóle. O, wygrałem. Bardzo łatwo, bardzo łatwo. Nigdy tak łatwo nie było. O, kosa. Ciekawe, ale no nie. Yy... Rainbow Goobert. jeden na cztery, a ten się łączy się. To potrzebuję jeszcze jakiegoś jednego Gooberta. A to ciekawe, bo może nam się trafić. Jest szansa na to, widzowie. Nadal mnie na to nie stać i ja ci kręcę. Dobra. Wiem, że nic nie kupiłem. Eee... Mm, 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 mm. Zróbmy tak. To wrzucę tutaj. I dobra, lecimy tak. Wiem, co ja robię. No, mamy dużo gubertów. O Jezu, to ten build tak nie ma sensu. O, ten se tutaj generuje hita. Ale wygrywamy to. To, to nagle zaczęło jakoś dziwnie działać. I to dobrze, że to działa. O, o. O, ciekawe. Fencing, Fancy Crapper. No jest na pewno lepszy niż nic. Mm, double axe. O Jezu. No ja bym go tu wcisnął jakoś. Na tych panipakach. Hmm.
Poczekajcie, poczekajcie. To, trze- to trzeba jakoś sprytnie zrobić. To bym dał tak, i to bym dał tego jeszcze jednego. Mm, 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 mm. To pójdzie tutaj. Może pójść tak. Mamy dodatkowe sloty. To może pójść banan. Um, to sprzedaję. To sprzedaję. To też sprzedam. To wrzucę. Stamina sack. Yy, no nie mam gdzie go wrzucić, więc go nie wezmę. Dobra, kupię to w końcu. Jeszcze będę miał gdzie to wrzucić. Tak niezbyt. Jeden gubert. To nie, to nie kupuję tego. Jakiś gubert mi jest potrzebny. To bym powiedział, że tak, bo ja się rozkręcam z czasem. Blinda sobie wrzucę. To mogę sprzedać i to w sumie też sprzedaję. Dobra, chyba będzie moment. Na tym się to tylko odpala. Tu się odpala lepiej. No. Może też nie jakoś wybitnie szybko, ale zdecydowanie lepiej niż tam na samym toporze. Dobra. Ten topór mi tu zapewni damage, no bądźmy szczerzy. jeden osiem staminy zużywa, o Jezu. O, nie mam staminy, to prawda. Ale i tak cisnę. <laughs> Może się uda zrobić random Gooberta. Bunch of coins. O, to ciekawe, że to może dropnąć. Bardzo ciekawe. Mm. O, ale będę pluty nakładał. Yy. Yy. No kupiłbym to. A, już mam jeden. To nie, to nie kupuję. Wiem, co robię. Dajcie mi tęczowego Gooberta albo jakiegokolwiek Gooberta. Błagam, błagam. Chcę mieć wreszcie tęczę. O Jezu, co to ma być? Ale będziemy ściągał buffów. O Jezu, Jezu, ale ja się wskrzeszę. Ser mi dajcie. O, dajcie mi ser, no. Koniecznie potrzebuję sera do tego buildu. Ja już się wskrzesiłem? Nie wiem. I oczywiście, że survival mode. Się nadal cisnę na tym Goobercie. Niesamowite, niesamowite. Eee, Staff of Healing sprzedaję. Mm. Tak. Tu trzeba przyspieszyć coś, więc ja bym no jakoś chciał przyspieszyć na pewno banana. Eee, nie chcę tego armora, tego też nie chcę. Honey Pack by się akurat przydał, sloty. Um, To jest obojętnie jaki Goobert chyba. Więc wezmę Gooberta po to, żeby był Goobert. Gooberta, żeby był Goobert, tak, tak. Dokładnie. <laughs> Trzeba na coś zużyć tego funny packa. Tylko że z jednym to tak średnio będzie. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra, lecimy po prostu następną falę. O mój Boże, Bloodthorn, ajajaj. Dajcie mi jeszcze jakiegoś Gooberta. Light Goobert, Steel Goobert, cokolwiek. Będę miał tęczowego, błagam. O Jezu, to przegrałem. Ewidentnie widać, że chociaż, chociaż może jakoś... A Clefs of Attack jeszcze zużywa staminę. O nie, nie, to ja je muszę wywalić. Ej, wygrałem to. Albo... Tak jest. Będzie Light Goobert, dobra. Eee, sprzedaję. Ciebie w sumie też sprzedaję, bo jesteś niepotrzebny. Hmm, szansa na kryta, za szczęście. Ej, to to jest lepsze zdecydowanie niż to. Robimy Light Gooberta, tylko kurde, to ja się wezmę i ten. Dobra, no trzeba, smok. Hmm. Robimy tego Light Gooberta, to dodam to, bo czemu nie? Tu idzie tak. Smoczek, kurde, no dobry jest. Jest dobry, nie powiem, że nie. Pani paka kupię. I to sprzedaję. To mogę nałożyć. Hmm. Chyba go sprzedam, wiecie, jednak. No, funny paka zostawię, dobra. Czy uda mi się... Dwie rundy mi zostały, to ja nie zobaczę tego tęczowego Gooberta. No nie! Co za syf, co za syf. To po co ja go robię? Teraz, no nie. I przegrałem przez to. Bo mi będzie... Ajajaj. Ej, ale w sumie nakładam mu całkiem sporo. Tych no staminy nie mam. Jezu, a mi truty nakłada i wszystkiego, Boże. Cały czas auto stamina. Czy ja się wskrzesiłem? Tak, przegrałem.
Ajajaj. Mogę to wydłużyć jakoś? Błagam. O. Ajajaj. Byłby ten Goobert, prawda? Moment, to jak to się robi? Tak. Tak. A nie, jeszcze jeden jest potrzebny. Aha, to super. To dobrze wiedzieć. To w takim razie... No co, ty byłeś tutaj, ty byłeś tu, ty byłeś... Nie wiem, tu, to ty idziesz out w takim razie. Ja cię jednak sprzedaję. Kolego, jednak nie jesteś potrzebny w naszym składzie. Papi. Papi, papi, papi chulo. Tak jest, tak jest. Co pięć sekund, to to zmienimy, niech to będzie tutaj, bo to się będzie i tak szybciej aktywować w ogóle. To damy tutaj. To bym przesunął o jeden i to możemy dać tak. Tak i tak. To będzie ten Crusader. To będzie to tutaj. Prezent jest już out. Prezent jest już do autu. Mogę zrobić tak, tego funny packa dać tak, to wtedy tu jeden slot zostaje. To średnio, to mogę sprzedać. A ty jesteś... O, regeneracja staminy to jest fajne. To tak, to na tym. Kurde, no to bym gdzieś tu wsadził. Tylko nie mam gdzie. Ten warzywniak do wywalenia. Znaczy do wywalenia. A to, to jeszcze jakoś ułożę. Nie myślcie sobie, że nie. O, tu sobie dodamy tego. To będzie Acorn Collar. To na przyspieszeniu coś... Nie wiem, niech będzie ten papi w takim razie. Jeszcze ten sobie dam. Mm. To jest bez sensu. Whetstone też bez sensu. Kolejny funny pack. No i super. No i tu możemy coś jeszcze pokombinować w takim razie. Pyk. Pyk. dwadzieścia procent to też jest dwadzieścia. Jeszcze jeszcze blueberry, to to mi się jednak tu bardziej wtedy opłaca. To idzie na sell. Nie wiem, po co to jeszcze trzymam. Corrupt Crystal, niech będzie. Mhm. Jak go by trzeba było przyspieszyć? To może zróbmy tak bardziej. Kolejne chili, to zamiast tego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Raczej nie.
Pojedynczy slocik. Weźmy, bo może coś tu się jeszcze trafi. Mana orb, bez sens. Kolejny pojedynczy slocik. Um, zaraz mogę tu zrobić tak. To tak i to tak. I co ja tu zrobiłem? Okej, tak. Tu zrobimy tak. I tu tak. I to idzie na sell. I mam tu jeszcze jeden pojedynczy slocik. Nie wiem, skąd to się wzięło. Mm, mogę kupić jeszcze jednego tego. Zamiast tego czosnku tutaj. No to się tam może złączyć. Powiedzmy, że to nic nie zmienia. I co? Więcej tu już nic nie kupię. No raczej dwudziestu slowa nie zgarniemy. Dobra, to tak będzie najlepiej. Dobra, lecimy na Szczecin. Tak zwany. Pa, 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 co ile to się? dwa, trzy, jeden, pięćdziesiąt sześć. Kurde, sporo, sporo. O Boże, ty masz aż dwa Feniksy. O Boże, to ja z tobą przegrałem. Albo i nie. Łatwo. S, S. Szkoda, że się nie udało tego Gooberta. Jezu, no. A szkoda. Dobra widzowie, ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.